Witam, cześć, cześć, ja jestem Bany. Zagramy sobie dzisiaj w Uncharted 4 w trybie multiplayer. Ucha! Mam straszne problemy z celowaniem w tej grze. Widzieliście zresztą sami przed chwilą. Nie jestem tego w stanie zrozumieć, ale kurde, mam naprawdę niesamowity problem, żeby tu cokolwiek celować. Żeby kogokolwiek ustrzelić, no ale takie życie. Nigdy nie potrafiłem celować. No ale złapałeś, gościu. Dobra, spinamy się. Jak to? Kurwa, to mina! Ja myślałem, że to skarb. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Mina albo granat ewentualnie. Nie umiem w to grać. Aaaa! Nie umiem. O. Przyszedł wróg. Przyszedł wróg, a moje ziomki mnie olały. Tak w ogóle jest 7-1. O, jakiś snajpererer. Tu, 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 tu. Znowu tam jest, kurde, skarb i coś czerwonego i mi się to nie podoba.
Mój dom, moje zasady. A, leżę!
No, leżysz.
Ja tu zdycham! Pospiesznie! Poszło!
Co to jest ta gwiazdka? Jakiś ekstra skarb? Ja go chcę! Relikt. A kuku. A, tędy to nie wyjdę. No co, takich zaszedłem od tyłu.
Halo. To ja. Tak, granat. Tu są ziomki.
Leci! A, dobry jestem!
Wow, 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 wow. A z góry! To tu jeszcze jest tak wysoko. To ja nie wiedziałem. Dobra, ale już wiemy. O, cześć. Ale to było śmieszne.
Z drogi, ale już!
Wisiała sobie babka po prostu. Hop. Hop. Kurde, tu z tym celowaniem to jest tragedia. Od tyłu? Nie. Kurde, czy tu ktoś jest? Czy mi się tylko kurna zdaje? Był. Wow! Spiżam.
Ciekawi, jak to robię? Ten był wspólny.
Ohoho. Żyje! On żyje! On gada! Ja żyję! Jak ja to przeżyłem, to ja nie wiem. Ale bardzo się cieszę z tego powodu. Dobra, kupmy. Nie umiem tego rzucić, to jest mój problem. A normalnie się rzuca. <clears throat> Źle rzuciłem, bo nikogo tu nie ma. Niestety. Iha! Trzeba by zajść ich od tyłu, co?
O ty. Wow, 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 wow. A ty, panie Łysolcu, skąd się tu wziąłeś? Ładnie to tak się skradać za plecami. Przecież to jest niehonorowe.
Pora obudzić.
Panecku. Gdzie ja jestem? Hop. Cześć, przyjacielu. Ale mam cela, co?
Patrzcie i uczcie.
No kurde, tu... Czy tu nie jest mój ziomuś z rakietnicą? Sobie biega i nic nie zrobił? No bo takie coś nie halo. Troszeczkę, nie sądzicie?
Ale nam spuścili łomot.
Już? No spuścili nam łomot, spuścili.
Pozostaje tylko się wycofać, wyciągnąć wnioski i zabić się na śmierć.
Co to zrobić? Takie życie. Dzięki wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!